Witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem finałowym o Puchar Polski Legia Warszawa Śląsk Wrocław. Ze mną dzisiaj trener Jan Urban oraz Marek Saganowski, strzelec dwóch bramek we Wrocławiu. Są do Państwa dyspozycji. Zapraszamy do pytań. Proszę o zgłaszanie się, przedstawianie i pytania.
Dzień dobry, Adam Dawidziuk, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, tak szybkie 10 pytań, bo wiemy, kto stanie w bramce, ale co dalej?
Nie wiemy. Dzień dobry.
Trenerze, jak wygląda sytuacja zdrowotna? Czy Kuba Wawrzyniak, Bartek Bereszyński doszli do siebie? Czy bierze ich pan pod uwagę? W ogóle co przed meczem?
Nie wychodzi na trening Daniel Ljuboja i Iñaki Astiz. Bartek Bereszyński indywidualnie, pozostali do treningu.
A co się dzieje z Danielem i z Iñakim?
Bada go lekarz. Nie wiem dokładnie do końca, co tam jest. Jest z lekarzem, ale nie wychodzi.
Panie trenerze, zacznijmy od tego zamieszania, które jest od wczoraj. Wojewoda się spóźnia na konferencję, więc nie znamy decyzji, ale jak pan do tego się odnosi?
No mam wrażenie, że utrudniamy sobie życie dość mocno, bo mamy taki moment, gdzie spotyka się mistrz kraju z obrońcą Pucharu Polski i no byłoby przykre to, gdybyśmy nie wykorzystali promocji takich rozgrywek, jakimi są Puchar Polski, aby tego dwumeczu nie oglądnęło 60-70 tysięcy ludzi, bo tak mogłoby być. Wydaje mi się, że jest to sprawa do rozstrzygnięcia na dłuższą metę, a nie teraz, już w tej chwili. Poza tym reprezentuje nas jako klub nasz prezes i zostawiamy to w jego rękach.
Jak on będzie mobilizował drużynę? Bo jednak finał finałem, ale jest 2-0 z pierwszego meczu, dużo lepsza gra niż Śląsk. Śląsk ma swoje problemy. Jakiś ma pan na to sposób?
Polska Liga mówi nam to, że trzeba być ostrożnym, trzeba być uważnym i czujnym, bo różnie się układają spotkania i mamy tych przykładów na co dzień bardzo dużo, że jedna drużyna gra znakomite spotkanie i za tydzień wydaje się, że jest to inny zespół. My nie chcemy tak się zaprezentować. Wiemy, że bardzo dużo nas kosztowało to, aby przywieźć taką przewagę z pierwszego spotkania i byłoby grzechem nie wykorzystać tej sytuacji, grając na własnym boisku i mając tak znakomity rezultat z pierwszego spotkania.
Jeszcze pytanie do Marka. Marek, ty masz jakiś w domu mini Puchar Polski? Bo ta twoja skuteczność w tym sezonie, w tych rozgrywkach jest porażająca. Niektórzy już proponują zmienić nazwę na Puchar Saganowski.
Nie, bez przesady. Ta skuteczność jest tylko wynikająca z tego, że w tym Pucharze Polski gramy dosyć dobrze, przede wszystkim skutecznie, ale to zawdzięczam całej drużynie Legii Warszawa, tak więc na razie spokojnie. Mam nadzieję, że nie mini puchar jutro, a Puchar Polski będzie w domu.
Panie trenerze, czy traktuje pan ten Puchar Polski ze Śląskiem jako taką polisę na życie? Bo Śląsk gra przedostatni mecz z Lechem, ostatni z wami. Jeżeli wygrywacie Puchar Polski, do czego jest blisko, no determinujecie Śląsk do takiej, a nie innej gry w końcówce sezonu.
Wiemy, rozmawialiśmy na ten temat już wcześniej, nawet tutaj chyba po ostatnim spotkaniu z Lechią, nie, we Wrocławiu, tak. Taka sytuacja po prostu może mieć miejsce, to nie jest wina nikogo, bo nikt nie wiedział, jak to wszystko się może ułożyć, ale może być taka sytuacja. Na dzień dzisiejszy nie ma takiego niebezpieczeństwa. Śląsk ma dobrą pozycję wyjściową do tego, aby zagrać w europejskich pucharach poprzez ligę, dlatego my myślimy tylko o tym, aby zdobyć to trofeum, a nie to, co może ono oznaczać w lidze. W lidze chcemy również iść mecz po meczu do samego końca, aby osiągnąć nasz cel.
Panie trenerze, takie pytanie, jak jest z tą straszną presją, na którą tak narzekał trener Rumak, bo przed ostatnim meczem była taka sytuacja, że to Legia musiała gonić prowadzącego w tabeli Lecha, jak to drużyna zniosła?
Nie no, ja mówiłem, że to takie... Dziwiły mnie takie spostrzeżenia, bo grając pierwszym, no nie wiem, <laughs> wydaje mi się, że zrobisz swoje i ta presja jest na przeciwniku i odwrotnie jest podobna sytuacja. My wiemy, że Lech swoje spotkania wygrywa, my chcemy robić to samo i przystąpić do spotkania z Lechem na własnym boisku z jak najwyższą przewagą, jeśli to jest możliwe nad tym zespołem. Wydaje mi się, że bezpośrednie spotkanie między nami nie rozstrzygnie jeszcze do końca losów tytułu Pucharu Polski, Mistrza Polski, przepraszam. Natomiast też dla mnie jest niezrozumiałą sytuacją, że ktoś w Ekstraklasie nie może wpaść na taki pomysł, abyśmy zagrali w niedzielę albo w poniedziałek swoje spotkanie z Jagiellonią. Jeśli gramy 2, 5, 8 i 11, gramy co 3 dni, nie widzę żadnych przeszkód, aby ktoś wcześniej pomyślał, żeby tej drużynie dać jeden dzień dłużej na regenerację. To nic strasznego, bo ja wiem, że ktoś powie, o, w Europie wszyscy grają co 3 dni. Nie, z reguły się gra co 3-4 dni, zależy jak jest. My gramy co 3 dni. Nawet sam Puchar Polski teraz mamy o 20:30. To też nie będzie za dużo czasu na odpoczynek, bo wiem, jak zawodnik się czuje po spotkaniu. Z reguły to są zawsze problemy z zaśnięciem, a sen jest najlepszym odpoczynkiem po meczu, a w piątek już jedziemy do Białegostoku zagrać bardzo trudne spotkanie z Jagiellonią, gdzie nigdy łatwo tam nie było.
Proszę bardzo.
Jarek Łączycki, Telewizja Polska. Panie trenerze, pracuje pan nad mentalnością zawodników, bo zastanawiam się, czy w tej chwili najważniejsze nie jest w głowach piłkarzy Legii, żeby zdobyć to Mistrzostwo Polski. Mniejsze już są formą, bo forma już musiała być osiągnięta. Co zrobić? Jak pan pracuje nad tym, żeby się nie powtórzyło to nieszczęście z tamtego roku?
Nie, z formą też jest, też jest różnie i jest 20 paru zawodników w kadrze i raz ten w końcówce jest w lepszej formie, inny jest w troszeczkę słabszej i też trzeba umieć odpowiednio dobrać ten skład. Oczywiście, że rozmawiamy na ten temat, ale też nie możemy przesadzać. Wydaje mi się, że drużyna jest świadoma tego, co się stało w tamtym roku. To było widać w szatni cały czas i teraz też widać. Presja na pewno jest, bo wszyscy wiemy, o co gramy i wszyscy bardzo pragniemy tego mistrzostwa kraju. Ale to samo jest w Poznaniu i w Poznaniu tak samo mają presję, bo wiedzą, że są blisko również głównego celu. Także dzięki Lechowi, dzięki Legii ta liga jest bardziej ciekawa, bo jednak pozostałe drużyny już są bardzo daleko. To też jest troszeczkę dziwne, że na 5 kolejek przed końcem spotkania my możemy powiedzieć, zarówno Lech, że jesteśmy już na pewno wicemistrzami kraju, bo taka duża jest przewaga i to nie jest tylko i wyłącznie teoria, ale praktyka tak mówi. Także nie, to presja jest obopólna, bo po prostu jest końcówka sezonu i wiemy, że bardzo, bardzo blisko jesteśmy tego celu.
Panie Marku, jak to wygląda z perspektywy zawodnika? Rok temu pana nie było przy tej katastrofie. Czy jest ten temat wśród piłkarzy? Rozmawiacie na ten temat, żeby jak nie popełnić tych błędów?
Myślę, że wnioski zostały już tam wyciągnięte wcześniej, bo każdy z chłopców, który przeżył ten zawód, wie, jak się czuł i zdaje sobie sprawę, co się wtedy wydarzyło. Natomiast ja myślę, że my się powinniśmy skupiać na najbliższym meczu i tutaj rozwodzić się o tych dalekich sytuacjach. To chyba na razie nie ma sensu. Na dzień dzisiejszy tak żeśmy robili. Wchodziliśmy, interesował nas tylko ten jedyny mecz, który był przed nami i to skutkowało.
Bardzo proszę.
Piotr Chołdrych, Super Express. Panie trenerze, jakby pan tak powiedział w kilku słowach, w czym tkwi w tej chwili siła Legii według pana, o tych najmocniejszych stronach drużyny?
W czym tkwi siła Legii? To już żeśmy rozmawiali o tym, że mamy szeroką kadrę i te rotacje, które zwykłem robić między pucharem i między meczami ligowymi, na dzień dzisiejszy przynosi efekt. I mam nadzieję, że tak będzie do końca, bo to, że każdy zawodnik czuje, że może być w podstawowym składzie praktycznie w każdym meczu lub wtedy, kiedy nie gra, może wejść do drużyny, lub wtedy, kiedy jest na trybunach, w następnym meczu może zagrać, to jest bardzo dobra, pozytywna motywacja dla każdego zawodnika, który czuje się potrzebny drużynie. I wydaje mi się, że taką sytuację żeśmy zdołali osiągnąć, że każdy z zawodników, którzy siedzi w szatni, wie, że w każdym momencie może być potrzebny i może pomóc drużynie. To jest, uważam, nasza siła, bo później już takie drobne detale, czy ktoś zagra lepiej w danym spotkaniu, czy strzeli bramkę, czy zaprzepaści ją, to już jest zupełnie inna kwestia. Natomiast w szatni widać, że jest jedność i to jest niesamowicie ważne w końcówce tego sezonu.
Jeszcze jedno pytanie, jeśli można. Panie trenerze, wygląda na to, że prawdopodobnie dwa najważniejsze mecze w tym sezonie dla was to będzie mecz ze Śląskiem teraz i mecz z poznańskim Lechem. Czy mógłby pan jakoś piłkarsko porównać te dwie drużyny, tych dwóch rywali? Czy to są zbliżone style, czy trzeba będzie zagrać zupełnie inaczej z jednym, a z drugim?
Myśli pan o Śląsku i o Lechu, tak?
Dokładnie.
Mhm. Wydaje mi się, że w jakimś sensie podobne drużyny, natomiast Lech na pewno jest bardziej regularnym zespołem, który wygrywa swoje spotkania. Są to obydwa zespoły bardzo doświadczone, zarówno W Lechu, jak i w Śląsku praktycznie w tej chwili nie ma zbyt wielu młodych zawodników. Są to zawodnicy doświadczeni. Wiemy o tym, że Lech nie ma tak szerokiej kadry jak my, ale tak naprawdę to mu nie jest ona do niczego potrzebna, jeśli od dłuższego czasu gra swoje spotkania cyklem tygodniowym. Można spokojnie się przygotowywać do każdego spotkania. My natomiast gramy cały czas w Pucharze Polski, gdzie wcześniej graliśmy również co 3 dni, bo były mecze półfinałowe. Teraz mamy kolejny mały, mały maraton, gdzie gramy co 3 dni i ta kadra rzeczywiście nam się przydaje. Śląsk to też drużyna, która nieprzypadkowo została mistrzem kraju, chociaż wiemy, że no ten wyścig o to trofeum był dosyć wolny w tamtym roku, ale to jest zespół, który udowodnił, że jak ma swój dzień, może wygrać z każdym i mamy na to przykłady, czy naszej porażki we Wrocławiu w meczu ligowym, czy też zwycięstwa Lecha, Śląska nad Lechem na wyjeździe. Jest to drużyna, która potrafi zagrać bardzo dobre spotkanie, ale przez to, że brakuje jej tej regularności w tym sezonie, jest tam, gdzie jest, jeśli chodzi o ligową tabelę. Nie są aż tak nisko, bo są na trzecim miejscu, ale na pewno nie myśleli, że na 5 kolejek przed końcem, czy nawet wcześniej mogą już się pożegnać z obroną tytułu.
Łukasz Majchrzyk, Polsat Sport. Panie trenerze, ulżyło, lepiej, łatwiej się ścigać, kiedy są tylko na placu boju Legia i Lech, bo do tej pory to tak i pan, i trener Rumak uciekali się od tego, że to tylko ten duet został na placu, kiedy ta przewaga była mniejsza nad resztą stawki.
Ja osobiście wolałbym, żeby było więcej drużyn, ale nie tak jak w tamtym roku, bo w tamtym roku do końca wiele zespołów miało szansę na mistrzostwo kraju. Praktycznie 2/3 ligi miało szansę na europejskie puchary, chociaż tutaj akurat w tym sezonie sytuacja wydaje się być podobna. Na pewno nasza liga potrzebuje mocnego Śląska Wrocław, mocnej Wisły Kraków, innych zespołów, aby po prostu poziom naszej ligi był zdecydowanie lepszy. Natomiast w tym sezonie widać, że jednak te drużyny, o których wspomniałem, mają swoje problemy i nie były w stanie utrzymać tempa narzuconego przez Lecha i przez Legię.
To jeszcze pytanie do pana Marka Saganowskiego. Legia, tak jak powiedzieli to piłkarze Śląska i Lechii, tłamsi przeciwników, ale tych sytuacji potem wcale tak wiele nie ma. Wy miażycie przeciwnika do 30 metra, a potem im bliżej pola karnego, to tym ta przewaga jest chyba mniejsza. Dlaczego tak się może dziać?
Nie no, z mojej perspektywy wydaje mi się, że jednak mamy tę sytuację <clears throat> w każdym meczu stwarzamy sobie 3-4 sytuacje, dogodne sytuacje, bo choćby z Lechią Gdańsk w pierwszych 20 minutach, z tego co pamiętam, Daniel Ljuboja miał sytuację i Rado też miał sytuację, którą powinniśmy zamienić na bramkę. Tak więc oprócz tego, że tłamsimy, to stwarzamy sobie sytuację. A co za tym idzie? No za tym idzie chociażby skuteczność, jaką mamy w zespole i ile bramek żeśmy strzelili w tym sezonie.
A to nie jest tak, że już pod koniec sezonu to trochę się zaczynacie jakoś o własne laury walczyć. No ta sytuacja Michała Kucharczyka w końcówce meczu z Lechią, gdzie mógł wyłożyć piłkę Jakubowi Koseckiemu, a jednak uparł się, żeby z zerowego kąta próbować strzelać.
No podjął taką decyzję, jaką podjął. Akurat tak się skończyło, że żadnych konsekwencji z tego nie ma. Może faktycznie mógł podawać, znaczy powinien podawać, ale ogólnie moim zdaniem Kucharz zagrał bardzo dobre spotkanie i może bardziej chciał sobie jak gdyby postawić kropkę nad i tym strzeleniem gola. No czasami mylne mylenie, mylimy się, że strzelając bramkę bronimy sobie, nie wiem, składu czy pierwszej jedenastki, bo faktycznie asysty też mogą cieszyć.
Proszę, pan Piotr.
Pytanie do pana trenera. Przyznam się, że w przypadku jutrzejszego meczu nie bardzo wiem, o co pytać, bo wydaje się, że wszystko jest jasne. Natomiast chciałem wrócić do jednej sceny po meczu we Wrocławiu. Sebastian Mila udzielał wywiadu przed kamerą i w pewnym momencie minął go trener Urban i poklepał po ramieniu. Biedny Sebastian zgłupiał zupełnie, nie wiedział, stracił wątek. Oglądał się za panem, patrzył, jak pan odchodzi i nie wiem, no jako uważny obserwator, myśli pan o Sebastianie w perspektywie, nie wiem, Ligi Mistrzów już, czy to było takie po prostu...
Nie, podziękowałem mu, poklepałem go, życzyłem powodzenia i tego, co pan chyba nie słyszał, to zapytałem się go, czy otworzył już sezon. A myśleliśmy o sezonie wędkarskim, bo on jest wędkarzem, ja też i oboje o tym wiemy, dlatego o to go zapytałem, także nie ma się tam czego innego doszukiwać.
A ewentualnie byłaby taka możliwość?
Nie, nie, na pewno nie. Wiemy, że Sebastian to jest jeden z najlepszych polskich piłkarzy, jeśli chodzi o rozgrywających. Natomiast no był w chórze i nie miałby życia w Warszawie, bo także my też nie będziemy ani sobie komplikować życia, ani Sebastianowi, który jest mądrym, rozsądnym zawodnikiem i wie, że ten kierunek raczej on sam sobie przekreślił.
Proszę.
Jan Kałucki, Polskie Radio. Twitter już huczy, żyleta będzie otwarta. Czy mógłbym tak na szybko jakiś komentarz? Już pan trener mówił, to może do pana Marka.
Ja się tylko cieszę, bo graliśmy parę meczy w tamtej rundzie bez tej żylety i naprawdę było dosyć, dosyć ciężko, tym bardziej, że ten finisz jest już na półmetku i na pewno ci kibice nam są bardzo potrzebni, tak więc cieszymy się.
I drugie pytanie tutaj podobnie, nie ma już za bardzo o co pytać, jeśli chodzi w kontekście jutrzejszego meczu, to może po prostu takie najprostsze pytanie, czy za niecałe 30 godzin Legia wzniesie Puchar Polski? Dziękuję.
Na to liczymy, tak, na to liczymy. Tak jak powiedziałem wcześniej, no byłoby wielkim grzechem nie skorzystać z takiej sytuacji, gdzie stworzyliśmy sobie znakomitą pozycję wyjściową przed rewanżem. Musimy to wykorzystać.
I do pana Marka też takie pytanie, czy...
Nie no, ja sobie nie wyobrażam, tym bardziej, że jeszcze tego pucharu nie trzymałem, tak więc przy tym <laughs> ciężki, no mam nadzieję. Ciężko było do tego finału zawsze dojść, tak więc tak jak trener powiedział, mamy dużą zaliczkę i jako Legia, jako zespół, który jest w tej chwili na topie, nie wyobrażam sobie, żeby tego pucharu nie było tutaj.
Dziękuję.
Mogę jeszcze ja jedno pytanie.
Proszę.
Trenerze, co wy robiliście przed konferencją? Bo pan przyszedł smutny, dopiero w 14 minucie się pan uśmiechnął, Marek tam zasypia, ledwo oczy mu widać.
Byliśmy u wojewody.
Melisę pili.
Nie, nie. Nie, wydaje mi się, że powoli, powoli trzeba też zacząć koncentrować się, bo nie możemy wpaść w taką euforię jak wy, przynajmniej z tego, co tu słyszę, że to już jest zrobione. Nasłuchaliśmy się tego optymizmu rzeczywiście bardzo dużo, że już jesteśmy mistrzem Polski i tak dalej, dużo wcześniej. Marek wspominał, my też często o tym żeśmy mówili, że teraz mecz za meczem i w ten sposób żeśmy do tego podchodzili, wszystko było ok i oby tak do końca. Cieszę się, że zaczęliśmy bardzo dobrze miesiąc maj i oby on się tak dla nas skończył, oby był podobnym miesiącem jak miesiąc kwiecień.
Też jeszcze tylko chciałem jedno pytanie o Marko Schulera, bo postawił pan na niego we Wrocławiu. Czy spodziewał się pan, że on aż tak dużo da drużynie? No też wiadomo, nie oczekujemy jakichś cudów, są błędy, ale no chłopak nie grał w poważnego meczu pół roku. Ale to był pomysł, który miał pan już wcześniej w głowie, czy usiadł pan i tak wykombinował?
No, Marko długo czekał na swoją szansę. Ja myślałem o tym spotkaniu, że Wiedziałem, że nie mamy Kuby Wawrzyniaka. Został nam Tomek Brzyski. Wiedziałem, kto gra na prawej stronie w Śląsku Wrocław. Stąd też staraliśmy się wyprzedzić w jakiś sposób sytuację i chcieliśmy, żeby wcześniej Marko zagrał w młodej ekstraklasie, bo mimo to, że to mecz młodej ekstraklasy, to zawsze jest to rytm meczowy, gdzie zawodnicy, którzy nie grali, którzy dochodzą do formy sportowej po kontuzjach, mogą tam rozgrywać te spotkanie. Stąd też dlatego Marko zagrał w tamtym spotkaniu, chociaż nie tylko on. I ja rozmawiałem przed tym spotkaniem z Marko, ale Marko nie miał nic do stracenia. Do stracenia miała drużyna i ja, mój pomysł, bo jeśli by Waldek by go wkręcił tam w ziemię, to Marko miał super wytłumaczenie. Nie gram bardzo długo, wystawia mnie gość na nie swojej pozycji, czego ode mnie chce. Natomiast mówiłem mu, że wiem o tym, że wytłumaczenie ma i tak wszystko będzie na mnie, jak coś nie wyjdzie, a jego prosiłem tylko i wyłącznie o to, aby skorzystał ze swojego doświadczenia i wyszedł z tej sytuacji obronną ręką i to mu się udało.
Proszę bardzo.
Panie trenerze, wrócę do wątku, który mnie żywotnie zainteresował. Rozpoczął pan sezon, bo rozumiem, że maj to szczupak, tak? Proszę powiedzieć, czy jak się udało, jaką metodą?
Kwiecień to szczupak, ale ja nie rozpocząłem jeszcze sezonu, bo po prostu nie było czasu, ale na pewno gdzieś wyskoczymy, chociaż nie wiem, bo są sytuacje, gdzie grając co 3 dni człowiek się budzi, gdzie dzisiaj jesteśmy, co to za hotel i tak dalej. Bo tak wszystko się to szybko zmienia i od razu trzeba zapomnieć o spotkaniu, w którym się grało i już kto zdrowy, kto jak się czuje, kto ma kartki, bo już trzeba coś tam przynajmniej zrobić na treningu, ostatnim treningu przed kolejnym spotkaniem i nie ma czasu na razie <laughs> na ryby. Karaś, tak? Janek Karaś, czy...
No to miejmy nadzieję, że najpierw trener złowi puchar, potem mistrzostwo, a w czerwcu będzie czas na ryby.
Tak jest. Widzisz, mało, mało mówisz, ale konkretnie i dobrze.
Zapraszamy Państwa jutro, 30 tysięcy widzów, fantastyczne widowisko, mam nadzieję kapitalna atmosfera. Mecz Puchar Polski, do zobaczenia, dziękujemy.
Nie no, w czerwcu to już sam to już jest ostro.